Witam, Janusz Sowiński, oczywiście High End Monachium, e, polskie stoisko BonaWatt, Muzgaudio i Gemstone. Gemstone, Gemstone, czyli betonowe głośniki. BonaWatt już znacie tą firmę, jest dosyć mocno rozpoznawalna na polskim rynku i już nie tylko, też wkracza na europejski rynek. E, Muzgaudio, no to każdy wie, kto to jest, ponieważ bardzo dobre daki i przede wszystkim od rzeczy, których zaczynał chyba Konrad, tak? Zasilacze to zasilacze, które są no chyba jedne z bardziej profesjonalnych na polskim rynku i nie tylko, miejmy nadzieję, że Europa się też o nim dowie i zacznie stosować do swoich produktów, bo naprawdę warto w tej cenie ciężko coś kupić dobrego. Dobrze, tyle chwalenia tych polskich firm. Tutaj właśnie mamy tu przyjemność się spotkać z Konradem i z Krzysztofem. E, Konrad z Mózga, Krzysztof z BonaWatt. E, Krzysztof nam opowie, e, kilka słów nam powie o produktach BonaWatt i potem wejdziemy do showroomu, czyli pokoju odsłuchowego na targach i wam króciutko pokażę i tylko powie, który model to jest, żeby nie przeszkadzać za bardzo słuchaczom w pokoju. Dobra, Krzysztof, powiedz, co dzisiaj prezentujesz i
Słuchajcie, dzisiaj do godziny trzynastej prezentujemy naszą pierwszy model Integrę lampową na K T siedemdziesiąt siedem. Ehm, stricte purystyczne podejście, analogowy wzmacniacz, e, a jako drugi ostatnią nowość pokazaną na Audio Show w zeszłym roku, e, przedpremierowo, czyli hybrydowy model, gdzie mamy już D-klasowy koniec z dużą mocą dwieście pięćdziesiąt watów.
właśnie, wiesz co, zauważyłem, że chyba ten pierwszy model, który wymieniłeś, tą Integrę, ona jest bardziej taka, e, sygnaturę lampową ma, chyba jest taka bardziej spokojna.
No tak, zdecydowanie. No.
E, no, nie ukrywam, że mi się trochę więcej podobało, może się tutaj e, zajdę troszeczkę za skórę, za skórę, tak, za to, że tak mówię.
Z-, zadrę.
No ale staram się być szczery. Oczywiście ten pierwsza Integra to mi się bardzo, bardzo podobała. Znaczy hybryda również jest fajna, ale to już ma troszeczkę inną sygnaturę, ale to też jest potrzebne, żeby pewnie napędzać kolumny trochę większą skutecznością.
<laughs> Jasne. Jasne, no słuchajcie, y, to jest wiadomo biznes, nie? Więc my też musimy się trochę dostosować do tego, co rynek chce, a nie tego, co chcemy tworzyć.
Musi być szeroka. Trzeba być elastycznym.
Ja bym chciał robić same monobloki na trzysta B, tylko co z tego, no.
Dokładnie, dokładnie.
Ludzie chcą elastyczność, tak?
Jak tak, trzeba mieć wysokoskuteczne głośniki, i, a tego nie wszyscy chcą mieć też takie głośniki.
Tak. Jasne, a poza tym, wiesz, w przypadku hybrydy mamy współpracę z mózgiem, tak? Mamy współpracę z mózgiem, mamy sloty, mamy karty, mamy daki mózga w wersji mini junior i tak dalej, także wiecie, to są ciekawostki.
No tak, to, to teraz przejdźmy. O, to nawet nie wiedziałem, że też coś takiego jest. Dobrze, teraz przejdziemy do Konrada. Niech Konrad nam opowie o swoich produktach tutaj na targach.
Tak, to na targach Monachium prezentujemy przede wszystkim przetwornik cyfrowo-analogowy w wersji limitowanej. Jest to urządzenie, które na razie powstało w ilości jednej sztuki, głównie do sprawdzenia performance'u dalszych prac rozwojowych. Prezentujemy też zasilacze. W ogóle w systemie nie używamy zasilaczy impulsowych. Mamy nawet cały zestaw do obsługi sieci zasilanej liniowo.
Mhm.
Mm.
Czyli tutaj widzimy właśnie ten zasilacz, tak?
Stąd tak, stąd mamy trzy, aż trzy zasilacze, mamy też liniowego switcha. Jest to bardzo wydajny switch Mikrotika z zegarem audio wewnątrz, precyzyjnym i podwójnym specjalnym zasilaczem, który osobno zasila zegar, osobno zasila switcha. Wszystko w pełni liniowe. Tu jest, tu jest właśnie, tu widzimy D A C.
Tak, a switch to jest też oczywiście stu procent twoja produkcja, tak?
Znaczy to jest Mikrotik, tak? To jest profesjonalny switch, bardzo wydajny, czterdzieści gigabitów z obsługą światłowodów i ośmiu lanów.
Aha.
Także mamy wszystko, mamy pełny performance, mamy w pełni zarządzalnego switcha, mamy super liniowe zasilanie, czysty, czysty zegar, połączenie performance'u i, i, i czystości, tak, audiofilskiej.
Dobrze, to teraz jeszcze wróćmy na chwilę do...
To, co też tutaj jest ciekawe, to że gram aktualnie z płyty C D, tutaj zespołu Eb Eb Duet.
Mm, o D A C-u, tak? Mhm.
Przed chwilą dwójka, która, która wykonuje tą muzykę, była u nas.
Mieliśmy tutaj
Mhm.
Mieliśmy okazję ich poznać na żywo.
O, to super. Tak. E, czyli to jest twój D A C i teraz jeszcze wróćmy na chwilę do BonaWatt. Czy w tym momencie gra Integra, tak?
w tym momencie tak, gramy z Integry, która tobie się bardziej podoba, z tego co słyszałem, tak.
To jest sygnatura dźwięku, tak?
Tak, no zdecydowanie. Tu mamy tylko jedenaście watów na kanał, czyli tak naprawdę osiem i pół wata w R M S-ie, bo to różnie jest podawane.
Mhm.
No i wiadomo, tutaj trzeba już troszeczkę zwrócić uwagę na to, z czym to łączymy, tak? Natomiast, natomiast oczywiście na skuteczność, no natomiast my mamy taką swoją unikalną tą technologię Parabolic Power Bias, która pozwala jednak kontrolować mimo wszystko ten bas nawet przy mniej skutecznych, czy przy mniej skutecznych kolumnach, tak?
Mhm.
Natomiast po lewej stronie zaraz będziemy się przełączać zresztą na właśnie hybrydę.
No hybryda widzę, że z wychyłami, czyli wycieraczki to co lubimy.
E, e, tak. Tak, no oczywiście to jest wersja cyfrowa, tak? Natomiast jest nam potrzebny wyświetlacz, bo mamy na przykład te karty e, zrobione przy współpracy z Muzgaudio. Jak widzicie, Konrad jest sygnatorem wszędzie na tych kartach. Jest to dość wypasiony design, bo jak popatrzycie na inne karty rozszerzeń od innych marek, to, to już zdecydowanie to tak nie wygląda. Natomiast tak, tam, tak jak wspomniałeś, wychyły, a wyświetlacz jest po prostu potrzebny po to, że mamy jakieś menu, wkładamy karty, on się rekonfiguruje, tak, ustawienia i tak dalej. Ale oczywiście można to wyłączyć i ekran może być tak samo defaultowo wyglądać jak, jak w Tamezysie, nie?
Aha, czyli to nie jest...
Nie, to jest opcja, możesz ją wyłączyć, włączyć, jakby to jest bajer, nazwijmy to, tak?
Aha, okej, okej. Dobrze, to jeszcze nam zostały kolumny Gemstone polskiej firmy. Kolumny są wykonane z betonu, tak? To jeszcze kolega nam tutaj, Grzegorz, opowie parę słów o tych kolumnach.
Dzień dobry. E, tak, więc e, Gemstone przedstawia w targach w Monachium trzy różne konstrukcje. E, Libre, Libre, Classic i Gemini. Tutaj mamy dużą konstrukcję trzydrożną w obudowie zamkniętej, dziesięciocalowy woofer. Na górze mamy Bismę, Satori i Scanspica. Wszystko jest Zwrotnica komponentów jak najwyższego sortu, lutowane zwrotnice w punkt punkt, filtrowane z jak najlepszych rzeczy dostępnych w sprzedaży. Cóż więcej powiedzieć?
A powiedz, jaką skuteczność mają te kolumny?
One mają skuteczność na poziomie osiemdziesięciu siedmiu decybeli. Jak tutaj widzimy, gramy z, tak, z, z lampowym wzmacniaczem, który tak, nie są ciężkie do wysterowania, dobrze się adoptują w różnych pomieszczeniach, gdyż mają obudowę zamkniętą, która nam troszeczkę zminimalizuje kłopot z basem.
Ale właśnie z Integra daje spokojnie radę, tak? Czyli nie są ciężkie do wysterowania. Mhm. No dobrze, czyli wiemy, że drzew już nie trzeba wycinać, żeby robić dobre głośniki. Można skoczyć do Castoramy lub na jakieś P S B i też będzie. Powiem wam, że naprawdę ten produkt gra bardzo, bardzo, bardzo zacnie. Widzimy tu głośniki, które są też używane w, chyba w Perlistenie. Ten...
One używają tej samej przetworników, ale tylko me, to jest tekstrem, ale zaimplementowany to jest w inny zupełnie sposób, to zawieszenie
E, się... Aha. Aha. Bezpośrednio, tak? Ale powiem, że wam jeszcze, że one naprawdę super wyglądają. One naprawdę bardzo ładne. Fajne, że te sygnatura ich nie jest taka jednolita, tylko są te takie błędy betonu i to wygląda przez to bardzo ładnie. Będzie na pewno super się komponowała w nowych pomieszczeniach, w których też ludzie lubią sobie robić takie trochę industrialne ściany. No naprawdę dobrze się prezentuje, a co najważniejsze, no ten dźwięk, ten dźwięk naprawdę może się podobać, jest bardzo fajny, niczego tu nie brakuje, wszystko jest fajnie zszyte, nie ma dziur w pasmach. No mogę tylko polecić kolejną polską firmę, która mam nadzieję, że kiedyś zawojuje e, nasz rynek i będziemy mieli kolejnego reklamodawcę. <laughs> No dobrze, kończmy na tym. E, dzięki bardzo, spokojnie. A o kablach, kable są z jakiej firmy?
Next Level Tech.
Next Level Tech. To jest tutaj, mamy kolegę?
Tutaj jest Słowik samym sobie.
Proszę, to jeszcze nam kolega powie coś o tych Next Level Tech, kablach.
Dzień dobry wszystkim. Najnowsza seria, seria Ether tutaj gra. Jest to miedź pięć N O F C. Ostatnio były testy porobione, bardzo dobrze wyszło. High Fidelity i dostaliśmy award. I gra to bardzo spójnie od początku do końca, frekwencją.
Znaczy widać, że ten cały zestaw jest dobrze spasowany, czyli to jest ciekawe, że się udaje, bo czasami na targach jest tak, że dużo firm chce z siebie powiązać, żeby minimalizować koszty i potem tak to sobie gra. A tutaj naprawdę dźwięk jest spasowany, jakby, znaczy no najpewniej ten, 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 ten zestaw już był wcześniej zgrywany i się udało.
I to jest klucz całego właśnie sukcesu.
I to się udało i o, od, zaczynając od okablowania poprzez zasilanie, e, amplifikację i głośniki. Dobrze, czyli tak jak wiemy, Next Level Tech, polska firma okablowania, jeszcze mało znana, ale jak już zaznaczyłem, jeszcze, już niedługo pewnie będzie hit sprzedażowy. Dobrze, Na, na świecie jest znana. No i super.
Jeszcze ja chciałbym dodać, że aktualnie y, mamy gotową już kartę D A C a, ale w planach y, do końca maja y, już szacujemy, że wydamy kolejną kartę, która będzie bardzo funkcjonalnym przedwzmacniaczem gramofonowym M M M C, w pełni zarządzalnym z wyświetlacza, w pełni konfigurowalnym, z czterema impedancjami dla jednego i drugiego preampu,
To jest za inteligentny człowiek jak dla mnie.
z regulowanym wzmocnieniem. Ale z wszystkim jesteśmy także otwarci na, na jakąś kolejną funkcjonalność, na, na przykład myślimy nad radiem.
Panowie, zróbcie, zróbcie przedwzmacniacz dobry gramofonowy, bo nie mam takiego i potrzebuję mieć.
Wzmacniacz gramofonowy jest prawie gotowy.
No to i bardzo ładnie się układa. Jak będzie dobry, nie będzie brumił i szumiał, co się czasami zdarza.
Sześciostopniowa konfiguracja, także spodziewamy się naprawdę dobrego performance'u pomimo małego rozmiaru.
O, no i widzicie, czyli kolejna, kolejna iskra w top wersji, czyli będzie dobrze.
Wbudowana w BonaWatt.
Będzie wbudowana, ale chłopaki nam zrobią taką oddzielną może. Dobra, <laughs> pozdrawiam, trzymajcie się, lecimy dalej.